I feel your fear falling down. How I know you like to run, searching for a place that's right, roaming the night. Stars won't shine. Why are we alive?
Klepę, klepę!
Dawaj, wbijamy Trampek.
No ja wychodzę właśnie.
Jestem za tobą.
Wychodźcie!
Ja im armatę zbieram.
Wychodźcie!
Wbijamy, wbijamy, wbijamy.
Moc hapsów niepokonani!
Ja.
Nagrałeś to? Trampek, nagrałeś to? Trampek, nagrałeś to?
Mam legitę. Trampek.
Ale będzie odcinek!
Ale ładnie.
Nice, nice, nice.
Jesteśmy zajebiści.
A nagrałeś mojego fraga?
Tak, wszyscy fragi.
Oramy ich do końca, śmieci!
Ej, ludzie.
Ma tych głupich.